Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
Faith only appropriates what God has already provided by grace.
Wiara tylko przywłaszcza sobie to, co Bóg już zapewnił przez łaskę.
If grace hasn't provided it, your faith doesn't make God do anything.
Jeśli łaska czegoś nie zapewniła, twoja wiara nie sprawi, że Bóg to zrobi.
Once I learned that I already had everything that God was ever going to give me, everything just started coming into place.
Kiedy nauczyłam się, że już mam wszystko, co Bóg może mi kiedykolwiek dać, wszystko zaczęło się układać.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Tuesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj we wtorkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
I'm now into my fifth week of teaching on a subject that I've entitled, You've Already Got It.
Znajduję się w piątym tygodniu nauczania pod tytułem Już to masz.
I was told that yesterday I said it was my fourth week.
Powiedziano mi, że wczoraj powiedziałem, że był to mój czwarty tydzień.
I've already finished 4 weeks. I'm starting into my fifth week.
Skończyłem już 4 tygodnie, zaczynam piąty tydzień i mówię ci, to potężne nauczanie.
And I tell you, this is a powerful teaching. Of course, I've already covered a lot of material, so I haven't got time to go back over it.
Oczywiście omówiłem już wiele materiału, więc nie mam czasu, żeby to powtórzyć.
Let me just say that yesterday I started reading out of the book of Colossians.
Powiem tylko, że wczoraj zacząłem czytać list do Kolosan.
And Colossians and Ephesians are both written from a perspective that most people don't have.
List do Kolosan i do Efezjan zostały napisane z perspektywy, której większość ludzi nie ma.
And that's the reason most people aren't experiencing the victory that these scriptures promise, is because most people believe that God can do anything, but that He has done nothing, and that they have to do something to motivate God and get God to move in their behalf.
I dlatego większość ludzi nie doświadcza zwycięstwa, które obiecują te listy, ponieważ większość ludzi wierzy, że Bóg może zrobić wszystko, ale nie zrobił nic i że muszą coś zrobić, aby zmotywować Boga i sprawić, by Bóg zadziałał na ich korzyść.
And that leads to statements like faith moves God.
I to prowadzi do stwierdzenia typu wiara porusza Boga.
Faith doesn't move God. God is already moved by grace before you and I were ever born, before you and I ever sinned, before you and I ever had a need.
Wiara nie porusza Boga, Bóg już poruszył się z łaski. Zanim ty i ja się urodziliśmy, zanim w ogóle zgrzeszyliśmy, zanim w ogóle mieliśmy potrzebę.
And God has already provided everything that He will ever do through Jesus.
Bóg już zapewnił wszystko, co kiedykolwiek uczynił przez Jezusa.
By His stripes you were healed, 1 Peter 2:24.
Jego ranami zostaliście uzdrowieni, pierwszy list Piotra 2,24.
God's already done it, and when you get born again, He placed everything that He is, everything that He has, everything that you will ever need on the inside of you, and it's a matter of releasing, drawing out what is in you instead of trying to get God to give you something new.
Bóg już zrobił i kiedy narodził się na nowo, i kiedy narodziłeś się na nowo, On umieścił wszystko, czym jest, wszystko, co ma, wszystko, czego kiedykolwiek będziesz potrzebować w swoim wnętrzu. I chodzi o uwolnienie, wydobycie na zewnątrz tego, co jest w tobie, zamiast próbowania skłonienia Boga do tego, żeby dał ci coś nowego.
That is a paradigm shift.
To jest zmiana światopoglądu.
I even had one of my students come up and says, that is a para-quarter shift.
Jeden z moich studentów podszedł i powiedział, że jest to zmiana wszechświatopoglądu, próbując tylko podkreślić, że ogromna jest to zmiana w twoim myśleniu.
<laughs> Just trying to emphasize how huge this shift in your thinking is. And these verses that I was using yesterday, this is what it says.
A mówią o tym wersety, których używałem wczoraj.
Let me just go back in verse 9, Colossians 1:9.
Pozwól, że wrócę do listu do Kolosan 1:9.
He's praying for them that they desire that they might be filled with the knowledge of His will in all wisdom and spiritual understanding.
Modli się za nich, aby byli napełnieni poznaniem Jego woli we wszelkiej mądrości i duchowym zrozumieniu.
Not praying that they would get something new, but that they would just understand and have the knowledge of what God has already done.
Nie modli się, żeby dostali coś nowego, ale żeby zrozumieli i mieli poznanie tego, co Bóg już zrobił.
In verse 10, that will cause them to walk worthy of the Lord unto all pleasing.
Werset 10. To sprawi, że będą postępowali w sposób godny Pana, by podobać Mu się we wszystkim.
In verse 11, that will strengthen them when you understand what has already happened.
Werset 11. To wzmocni ich, gdy zrozumieją, co się już wydarzyło, a następnie werset 12.
And then in verse 12, he gives thanks unto the Father which hath, past tense, made us meet.
Dziękując Ojcu, który już, czas przeszły, nas uzdolnił. Słowo uzdolnił oznacza tutaj uczynił zdolnymi do uczestnictwa w dziedzictwie świętych w światłości.
The word meet here means capable or able to partake of the inheritance of the saints in light.
There are many people watching this program who believe that God has good things for you, that it is God's will for you to be healed and prosperous and joyful and happy and productive.
Wielu ludzi oglądających ten program wierzy, że Bóg ma dla nich dobre rzeczy, że Bożą wolą jest, abyś był uzdrowiony, abyś prosperował, abyś był radosny, szczęśliwy i produktywny.
You believe those things, but you just don't know how to get there.
Wierzysz w te rzeczy, ale nie wiesz, jak je osiągnąć i większość ludzi myśli, nie potrafię tego zrobić.
And most people think, I just can't do it. I'm not able to partake of it.
Nie jestem w stanie w tym uczestniczyć.
This says that God has made you meet, able, capable of partaking.
Ten werset mówi, że Bóg uczynił cię zdolnym, uzdolnił cię do uczestnictwa. A jeśli powiedziałeś, ale ja nie jestem, to jest właśnie jeden z problemów.
And if you say, but I'm not, well then see, that's one of the problems right here. You don't believe what he says. You've already got it.
Nie wierzysz w to, co On powiedział, już to masz.
God has already given you everything.
Bóg już dał ci wszystko.
I probably won't get to it this week, but next week I'm going to talk about that you've already got the same faith that Jesus had.
Prawdopodobnie nie dojdę do tego w tym tygodniu, ale w przyszłym tygodniu będę mówił o tym, że masz już tę samą wiarę, którą miał Jezus.
You don't have a faith problem. Now, you may not understand faith, and therefore you aren't using it and using what you've got.
Nie masz problemu z wiarą, możesz nie rozumieć wiary i dlatego jej nie używasz i nie wykorzystujesz tego, co masz.
But a fruit of the Spirit, Galatians chapter 5, verse 22 and 23 says the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, and temperance.
Ale list do Galacjan 5:22 i 23 mówi, owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, życzliwość, dobroć, wiara, łagodność, powściągliwość.
Faith is already in you, and not an immature, weak faith.
Wiara jest już w tobie i to nie jest niedojrzała, słaba wiara.
You have the faith of the Son of God on the inside of you.
W swoim wnętrzu masz wiarę Syna Bożego.
I'll be teaching on that next week.
Będę o tym nauczał w przyszłym tygodniu.
And so you've already got faith, but you have to understand some things.
Już masz wiarę, ale musisz zrozumieć pewne rzeczy. Musisz mieć poznanie.
You have to have knowledge. You know, the Bible said, Jesus is one that said this in John chapter 8, verse 32, that you shall know the truth, and the truth shall make you free.
Biblia mówi, Jezus jest tym, który to powiedział w Ewangelii Jana 8:32, że poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli.
Unless you know the truth, unless you understand that you've already got it, and you quit asking God to give you something that you've already got, and instead start believing that you've got it and learning how to use what you've got, well, then you won't be free.
Dopóki nie poznasz prawdy, dopóki nie zrozumiesz, że już to masz i nie przestaniesz prosić Boga, żeby dał ci coś, co już masz i zamiast tego zaczniesz wierzyć, że to masz i zaczniesz uczyć się, jak użyć tego, co masz, cóż, to nie będziesz wolny.
It's only the truth you know that makes you free.
Tylko prawda, którą znasz, czyni cię wolny.
Truth doesn't make you free unless you know that truth.
Prawda nie czyni cię wolnym, dopóki nie poznasz tej prawdy. To właśnie powiedział Jezus w Ewangelii Jana 8:32.
That's what Jesus said in John 8:32. So again, it says that He hath made us meet to be partakers of the inheritance of the saints in light.
Powtarzam, czytamy, że On nas uzdolnił do uczestnictwa w dziedzictwie świętych w światłości, werset 13, który nas wyrwał z mocy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna.
In verse 13, who hath delivered us from the power of darkness and hath translated us into the kingdom of His dear Son. I talked about this on yesterday's program, but so many people are giving the devil way too much credit.
Mówiłem o tym we wczorajszym programie, ale tak wielu ludzi przypisuje diabłu zbyt wiele zasług.
The devil does exist.
Diabeł istnieje i gwarantuję ci, że jeśli mu na to pozwolisz, on zje twój lunch i obliże sobie po nim palce.
And I guarantee you, if you let him, the devil will eat your lunch and pop the bag. I am not saying that Satan is not a factor, but he is only a factor because he has power to deceive.
Nie mówię, że szatan nie jest czynnikiem, ale on jest czynnikiem tylko dlatego, że ma moc zwodzenia.
And if you believe his lies, and if you submit to him and think that he is stronger than you are, well, then you've just empowered the devil.
A jeśli wierzysz w jego kłamstwa i jeśli mu się poddajesz i myślisz, że jest silniejszy od ciebie, to tylko wzmacniasz diabła, podczas gdy prawda jest taka, że Bóg dał ci moc i władzę nad wszystkimi dziełami diabła.
When the truth is, God gave you power and authority over all the works of the devil. Man, there's so many places that say that.
Jest tak wiele miejsc, które o tym mówią.
I've got a separate teaching entitled The Authority of the Believer that deals with this, and it'll show you that Satan actually didn't get his power from God.
Mam osobne nauczanie zatytułowane Autorytet Wierzącego, które zajmuje się tą kwestią i pokazuje ci, że szatan tak naprawdę nie otrzymał swojej mocy od Boga, on nie ma tej wewnętrznej mocy, która jest w nim.
He doesn't have this intrinsic, this power that's in him. Satan's only power is And when you yield to his lies and his deceptions, you empower the devil.
Jedyną mocą szatana jest zwiedzenie, a kiedy poddajesz się jego kłamstwom i oszustwom, to ty dajesz diabłu moc.
Satan can't do anything to you without your consent and cooperation.
Szatan nie może nic ci zrobić bez twojej zgody i współpracy.
Man, that is awesome.
To jest niesamowite i wiem, że właśnie pogłaskałem pod włos religię wielu ludzi, ale to nie znaczy, że to, co mówię, jest złe.
And I know that I just rubbed a bunch of people's religion the wrong way, but that doesn't mean what I'm saying is wrong. I encourage you to get that teaching on the authority of the believer.
Zachęcam cię do zapoznania się z tym nauczaniem o autorytecie wierzącego.
But going back to Colossians 1, verse 13, he hath delivered us from the power of the darkness.
Ale wracając do listu do Kolosan 1:13, który nas wyrwał z mocy ciemności.
It's done deal.
To już załatwione i przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna.
And hath translated us into the kingdom of his dear Son. In verse 14, in whom we have redemption.
Werset 14, w którym mamy odkupienie.
The word redemption, matter of fact, it goes on to say right here in this verse, we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins.
Słowo odkupienie. Właściwie dalej w tym samym wersecie mówi, mamy odkupienie przez Jego krew, przebaczenie grzechów.
Forgiveness of sins is not something that is available if you do things, if you ask just right.
Przebaczenie grzechów nie jest czymś, co jest dostępne, jeśli coś zrobisz, jeśli poprosisz we właściwy sposób.
No, when you get born again, your sins have already been forgiven, past, present, and even the sins you haven't committed yet.
Nie, kiedy rodzisz się na nowo, twoje grzechy zostały już przebaczone. Przeszłe, teraźniejsze, a nawet te grzechy, których jeszcze nie popełniłeś.
And I know that that is one radical statement, and many people think that's heresy.
Wiem, że to radykalne stwierdzenie i wielu ludzi myśli, że to herezja.
They say, how can God forgive a sin before you commit it?
Mówią, jak Bóg może przebaczyć grzech, zanim go popełnisz?
If God can't forgive a sin before you commit it, then you can't be forgiven because Jesus died for your sins 2,000 years ago before you had ever committed any.
Jeśli Bóg nie może przebaczyć grzechu, zanim go popełnisz, to nie może być ci przebaczone, ponieważ Jezus umarł za twoje grzechy 2000 lat temu, zanim je popełniłeś.
God forgave all of your sins.
Bóg przebaczył wszystkie twoje grzechy.
Does this mean that we're now free to go live in sin?
Czy to znaczy, że teraz możemy żyć w grzechu?
Well, it means that God has paid for them.
To znaczy, że Bóg za nie zapłacił, ale gdybyś zrozumiał, co Bóg uczynił, żyłbyś bardziej świętym życiem przez przypadek, gdybyś miał objawienie Bożej miłości, niż kiedy robiłeś to celowo.
But if you understood what God had done, you would live holier accidentally once you get a revelation of God's love than you ever lived on purpose before. And even though God has placed His judgment against the believer's sin upon Jesus, and you aren't going to be punished by God for your sins, Satan will gain inroad.
Chociaż Bóg złożył na Jezusa swój wyrok przeciwko grzechowi wierzącego i nie zostaniesz ukarany przez Boga za swoje grzechy, szatan uzyska drogę wstępu.
When you sin, it says in Romans chapter 6, verse 16, know ye not that to whom ye yield yourselves servants to obey, his servants you are to whom you obey, whether of sin unto death or of obedience unto righteousness.
Kiedy grzeszysz, list do Rzymian 6,16 mówi, czyż nie wiecie, że komu oddajecie siebie jako słudzy w posłuszeństwo, komu jesteście posłuszni, tego jesteście sługami, bądź grzechu ku śmierci, bądź posłuszeństwa ku sprawiedliwości.
If a Christian goes out and lives in sin, God has already judged that sin.
Jeśli chrześcijanin żyje w grzechu, Bóg już osądził ten grzech. Nie zostaniesz odrzucony przez Boga, ale właśnie dałeś diabłu wolność, panowanie, autorytet w twoim życiu.
You aren't going to be rejected by God, but you just gave the devil freedom, dominion, authority in your life.
A Ewangelia Jana 10:10 mówi, złodziej, mówiąc o diable, przychodzi tylko po to, żeby kraść, zabijać i niszczyć.
And John chapter 10, verse 10 says, the thief, talking about the devil, comes only to steal, kill, and to destroy. I can guarantee you, if you give Satan dominion in your life through willfully going out and living in sin, he's going to eat your lunch and pop the bag.
Zapewniam cię, jeśli dajesz szatanowi panowanie w swoim życiu poprzez umyślne życie w grzechu, on zje twój lunch i obliże sobie po nim palce.
But God has already given us redemption, the forgiveness of sins.
Ale Bóg już dał nam odkupienie, przebaczenie grzechów.
And then it goes on, and I'm going to skip through some verses, but I would encourage you to just read Colossians here.
A potem dalej, będę pomijał niektóre wersety, ale zachęcam cię do przeczytania listu do Kolosan.
All of it is written from this perspective that God has already done.
To wszystko zostało napisane z perspektywy, że Bóg już to zrobił.
Everything you will ever need is already accomplished and it's already in you.
Wszystko, czego będziesz potrzebować, zostało już osiągnięte i jest już w tobie.
And it just goes And keeps talking about what you already have.
List przechodzi przez to i mówi o tym, co już masz.
Look in verse 21.
Spójrz na werset 21.
Let me back up to verse 20.
Albo wrócę do wersetu 20, który mówi: i żeby przez Niego pojednał wszystko ze sobą, czyniąc pokój przez krew Jego krzyża.
It says, and having made peace through the blood of his cross, by him to reconcile all things unto himself. By him I say, whether they be things in earth or things in heaven, and you that were sometimes alienated and enemies in your mind by wicked works, yet now hath he reconciled.
Przez Niego, mówię, to, co jest na ziemi, jak i to, co jest w niebie. I was, którzy kiedyś byliście obcymi i wrogami umysłem w niegodziwych uczynkach, teraz pojednał.
This isn't something that's going to happen.
To nie jest coś, co ma się wydarzyć.
A lot of people believe that when you get saved, God basically just writes it in the Lamb's Book of Life in heaven, and so your future in eternity is secured.
Wielu ludzi wierzy, że kiedy zostajesz zbawiony, Bóg zapisuje cię w księdze życia baranka w niebie i w ten sposób twoja przyszłość i wieczność są zabezpieczone.
You're going to go to heaven instead of into hell, but in this life, you basically just are saved and stuck.
Pójdziesz do nieba zamiast do piekła, ale w tym życiu w zasadzie jesteś zbawiony i utknąłeś.
You might have your sins forgiven, but you're still a mess, and it's all when we all get to heaven.
Może i masz przebaczone grzechy, ale nadal jesteś w rozsypce. A to wszystko wydarzy się, kiedy wszyscy trafimy do nieba.
What a day that's going to be. That's when salvation really starts.
Cóż to będzie za dzień?
This is saying that now he hath reconciled you.
To wtedy tak naprawdę zaczyna się zbawienie. Ten werset mówi, że On pojednał cię już teraz.
Heaven's going to be a blast because we will have a glorified body that won't be subject to the pain, to the sickness, to the things that we deal with in this life.
Niebo będzie wspaniałe, ponieważ będziemy mieli uwielbione ciało, które nie będzie podlegało bólom, chorobom, rzeczom, z którymi mamy do czynienia w tym życiu.
Our mind is going to be completely renewed.
Nasz umysł zostanie całkowicie odnowiony.
1 Corinthians 13 says we will know all things even as also we are known.
Pierwszy list do Koryntian, 13 rozdział mówi, że będziemy wiedzieć wszystko, tak jak sami jesteśmy poznani.
So your body and your soul are going to be changed.
Więc twoje ciało i twoja dusza zostaną zmienione, ale już teraz w twoim duchu.
But right now in your spirit, you are as perfect and complete and pure as you will ever be in eternity.
Jesteś tak samo doskonały, kompletny i czysty, jak będziesz w wieczności.
Your spirit is already transformed.
Twój duch jest już przemieniony, już zostałeś pojednany z Bogiem.
You have already been reconciled to God. And the scripture says, Jesus said in John chapter 4, verse 24, that God is a spirit, and those who worship him must worship him in spirit and in truth.
Pismo mówi, Jezus powiedział w Ewangelii Jana 4,24, że Bóg jest duchem, więc ci, którzy Go czczą, powinni Go czcić w duchu i w prawdzie.
When you approach God through your born-again spirit, you already have been reconciled.
Kiedy zbliżasz się do Boga przez swojego narodzonego na nowo ducha, już zostałeś pojednany, już masz wszystko, twój duch jest kompletny i możesz śmiało podejść do samego tronu Boga, nie musisz czekać na niebo.
You've already got everything. Your spirit's complete, and you can come boldly into the very throne of God. You don't have to wait until heaven. When you get to heaven is when you're going to get a glorified body and a renewed mind, but your spirit is already complete.
Kiedy pójdziesz do nieba, otrzymasz uwielbione ciało i odnowiony umysł, ale twój duch jest już kompletny.
And to the degree that you can renew your mind and understand what God has already done for you, you can enjoy heaven here on this earth.
I w takim stopniu, w jakim odnowisz swój umysł i zrozumiesz, co Bóg już dla ciebie zrobił, możesz cieszyć się niebem tutaj, na tej ziemi.
Jesus even prayed and said, Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Nawet Jezus modlił się: przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja na ziemi, tak jak w niebie.
You don't have to just wait until heaven.
Nie musisz czekać na niebo, to wtedy wszystko się dopełni, ale możemy zacząć doświadczać nieba tutaj, na ziemi.
That's when it's going to be complete, but we can start experiencing heaven on earth right here. So it says in verse 21 that he hath reconciled us.
Tak więc werset 21 mówi: teraz pojednał.
In verse 22, in the body of his flesh through death to present you holy and unblameable and unreprovable in his sight.
Werset 22. W Jego doczesnym ciele przez śmierć, aby was przedstawić jako świętych, nieskalanych i nienagannych przed swoim obliczem.
Now that is going to be complete in heaven, spirit, soul, and body.
To będzie kompletne w niebie, duch, dusza i ciało, ale już teraz w twoim duchu jesteś kompletny.
But right now in your spirit, you're already complete. Matter of fact, it's going to go on and say this in just a few verses over here in the second chapter, that you are complete in him.
Tak właściwie będzie to powiedziane w kilku wersetach dalej, w drugim rozdziale, że jesteście dopełnieni w Nim.
Your spirit is already complete.
Twój duch jest już kompletny.
Your body is not complete.
Twoje ciało nie jest kompletne, twoja dusza nie jest kompletna, ale twój duch już jest kompletny w Nim.
Your soul isn't complete, but your spirit is already complete in him. And then It goes on to, let me just jump down here.
Pozwól, że przeskoczę do wersetu 25, który mówi: Jego sługą stałem się zgodnie z zarządzeniem Boga, danym mi dla was, abym wypełnił Słowo Boże, tajemnicę, która była ukryta od wieków i pokoleń, ale teraz została objawiona Jego świętym, którym Bóg zechciał oznajmić, jakie jest wśród pogan bogactwo chwały tej tajemnicy, którą jest Chrystus w was, nadzieja chwały.
In verse 25, it says, whereof I am made a minister according to the dispensation of God, which is given to me for you to fulfill the word of God, even the mystery which hath been hid from ages and from generations, but now is made manifest to his saints, to whom God would make known what is the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. It didn't say that in heaven you will somehow or another have this union with God and then everything will be awesome.
Nie jest tu powiedziane, że w niebie będziesz mieć jedność z Bogiem i wtedy wszystko będzie niesamowite. Nie, On modli się, aby Bóg otworzył twoje oczy i pozwolił ci zrozumieć tę tajemnicę, że Chrystus jest teraz, właśnie teraz, w tobie nadzieją chwały.
No, it says he's praying that God would open up your eyes and let you understand this mystery that Christ is now, right now, in you, the hope of glory. You know, I don't have the words to adequately explain this.
Nie mam słów, aby to odpowiednio wyjaśnić.
This has to come by revelation.
To musi przyjść przez objawienie.
I can say things, but most people are just controlled and dominated by what they see, taste, hear, smell, and feel.
Mogę mówić różne rzeczy, ale większość ludzi jest kontrolowana i zdominowana przez to, co widzą, smakują, słyszą, wąchają i czują.
They're controlled only by this physical realm.
Są kontrolowani tylko przez fizyczną sferę.
They think that this physical world is all that really exists.
Myślą, że ten fizyczny świat jest wszystkim, co naprawdę istnieje.
They don't understand that they are a spirit being.
Nie rozumieją, że są istotami duchowymi.
It says in James chapter 2, verse 26, as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead also.
List do Jakuba 2,26 mówi: jak bowiem ciało bez ducha jest martwe, tak i wiara bez uczynków jest martwa.
The Spirit is what gives life to you.
Duch jest tym, co daje ci życie, to duch jest tą życiodajną częścią.
The Spirit is the life-giving part. This body is just like a coat or something.
Ciało jest jak płaszcz czy coś w tym rodzaju.
You know, I could take my coat off and that thing will just fall down.
Mogę zdjąć mój płaszcz i on po prostu upadnie.
There's nothing to it.
Nic w nim nie ma.
It only has shape.
Ma tylko kształt, pełni tylko jakąś funkcję, jest moim ubraniem.
It only has function if it's, clothing me. Well, my body, it's just like a coat or something.
Moje ciało to tylko taki płaszcz. To coś, co pozwala mi istnieć, poruszać się.
It's something that allows me to exist and to get around, but it is clothing the real me.
On tylko ubiera prawdziwego mnie. Prawdziwy ja to istota duchowa,
The real me is a spiritual being. And in Christ, Christ is in us, the hope of glory.
a w Chrystusie Chrystus jest w nas.
In the spiritual realm, God Almighty lives on the inside of you if you have made Jesus your personal Lord and Savior.
Nadzieja chwały. W sferze duchowej Bóg Wszechmogący mieszka w twoim wnętrzu, jeśli uczyniłeś Jezusa swoim osobistym Panem i Zbawicielem.
Now, if you haven't made Jesus your personal Lord, well, then Christ doesn't live in you.
Jeśli nie uczyniłeś Jezusa swoim osobistym Panem, to Chrystus w tobie nie mieszka.
He's not in everybody.
On nie jest w każdym. Jest napisane, że musisz Go przyjąć.
It says that you have to receive Him. It says in John chapter 1, to as many as received Him, to them gave He power to become the sons of God.
Ewangelia Jana, rozdział 1 mówi: lecz wszystkim tym, którzy Go przyjęli, dał moc, aby się stali synami Bożymi. Musisz uczynić Jezusa swoim Panem.
You have to make Jesus your Lord.
List do Rzymian 10:9 mówi: jeśli ustami wyznasz Pana Jezusa.
Romans chapter 10, verse 9 says that if you will confess with your mouth the Lord Jesus.
W tym stwierdzeniu jest bardzo wiele.
There's a lot involved in that statement.
Przede wszystkim musisz wierzyć, że Jezus istniał, musisz wierzyć, że Jezus był Synem Bożym, a nie, że był zwykłym człowiekiem, że był dobrym człowiekiem, jak niektórzy myślą.
First of all, you have to believe that Jesus existed. You have to believe that Jesus was the Son of God, not that He was just any man, that He was a good man, as some people think. If Jesus was just a man, well, then His life was only worth the life of one other person.
Jeśli Jezus był tylko człowiekiem, to jego życie było warte tylko życia jednej osoby.
He couldn't substitute His life for the entire world.
Nie mógł zastąpić swoim życiem życie całego świata.
But if Jesus was God manifest in the flesh, the way that the Scripture says, well, then as God wrapped in a human body, His worth, His value was worth more than all of the creation that He made.
Ale jeśli Jezus był Bogiem objawionym w ciele, tak jak mówi Pismo, to jako Bóg w ludzkim ciele, jego wartość była warta więcej niż całe stworzenie, które stworzył.
So when He sacrificed Himself and made Himself a substitution for our punishment, the Bible says in Romans chapter 6, verse 23, the wages of sin is death.
Więc kiedy złożył siebie w ofierze i uczynił siebie zastępstwem za naszą karę, Biblia mówi w liście do Rzymian 6:23, zapłatą bowiem za grzech jest śmierć, wszyscy bowiem zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Boga.
All of us have sinned and come short of the glory of God, so therefore all of us deserve death.
A zatem wszyscy zasługujemy na śmierć.
Jesus came, and as God, He took our death.
Jezus przyszedł i jako Bóg wziął na siebie naszą śmierć, umarł za nas, postawił się w naszym miejscu i wziął na siebie karę, na którą zasłużyliśmy.
He died for us and put Himself in our place and took the punishment that we deserve. And because He was God, therefore His sacrifice paid for your sins, my sins, the sins of the entire human race.
A skoro był Bogiem, zatem Jego ofiara zapłaciła za twoje grzechy, moje grzechy, grzechy całego rodzaju ludzkiego, ale musisz przyjąć Go przez wiarę.
But you have to accept Him by faith. And going back to Romans 10:9, if you will confess Jesus as Lord.
Wracając do listu do Rzymian 10:9, jeśli wyznasz Jezusa jako Pana, to nie oznacza, że mówisz, że będziesz doskonały, ale oznacza, że mówisz, że oddajesz Mu swoje życie, oddajesz swoje życie w Jego ręce, wierzysz, że Bóg ci wybaczy i przyjmie cię na podstawie tego, co Jezus zrobił dla ciebie, a nie tego, co ty robisz dla Niego.
Now that doesn't mean that you're saying you'll be perfect, but it does mean that you're saying that you are turning your life over to Him. You are putting your life in His hands. You are believing that God is going to forgive you and accept you based on what Jesus did for you and not what you do for Him. It doesn't mean you'll be perfect, because you won't be perfect.
To nie znaczy, że będziesz doskonały, ponieważ nie będziesz doskonały.
Nobody in themselves can just live a perfect life.
Nikt sam z siebie nie może prowadzić doskonałego życia.
We have to receive that forgiveness.
Musimy przyjąć to przebaczenie, ale to oznacza, że jesteś gotowy, by poddać się i powiedzieć: Boże, nie ufam swojej własnej dobroci.
But it does mean that you are willing to submit yourself and to say, God, I'm not trusting my own goodness. I'm not standing before you because of any merit or goodness that I have.
Nie staję przed Tobą z powodu jakiejkolwiek zasługi lub dobroci, którą posiadam.
I'm doing this because Jesus, I make Him my Lord.
Robię to ze względu na Jezusa, czynię Go moim Panem, poddaję Mu się.
I submit myself to Him. So Romans 10:9, you have to confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead.
Tak więc list do Rzymian 10:9, musisz wyznać swoimi ustami, że Jezus jest Panem i uwierzyć w swoim sercu, że Bóg wzbudził Go z martwych.
In other words, you have to put Jesus in a separate category of just being a good man, a moral leader, a example.
Innymi słowy, musisz umieścić Jezusa w osobnej kategorii, nie jako dobrego człowieka, moralnego przywódcę, przykład.
No, He was God that died for us.
Nie, On był Bogiem, który za nas umarł.
He rose from the dead.
On powstał z martwych.
Jesus is alive. And when you do that, when you make Jesus your Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, the scripture there in Romans 10:9 says, you shall be saved.
Jezus żyje i kiedy to zrobisz, kiedy uczynisz Jezusa swoim Panem i uwierzysz w swoim sercu, że Bóg wzbudził Go z martwych, werset z listu do Rzymian 10:9 mówi, że będziesz zbawiony.
Not you might be, it shall be done.
Nie możesz być, ale będziesz.
And then the next verse goes on to say, for with the heart man believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Następny werset mówi, sercem bowiem wierzy się ku sprawiedliwości, a ustami wyznaje się ku zbawieniu.
Verse 13 says, whosoever believes on the Lord shall be saved.
Werset 13 mówi, każdy bowiem, kto wezwie imienia Pana, będzie zbawiony.
And so Jesus has done it all, but you have to accept this.
A więc Jezus zrobił to wszystko, ale ty musisz to przyjąć. Dla tych z was, którzy to przyjęli, wszystkie te rzeczy, o których mówię, są prawdą.
For those of you who have accepted it, then all of these things I'm saying are true, that you have been delivered from the power of the devil.
Zostałeś wyrwany z mocy diabła.
You have been translated in the kingdom of God's dear Son.
Zostałeś przeniesiony do królestwa umiłowanego Syna Bożego.
You have been made meet, able, capable to partake of the inheritance of the saints in light.
Zostałeś uzdolniony, uczyniony zdolnym do udziału w dziedzictwie świętych w światłości.
You have redemption, the forgiveness of sins, that you have been reconciled unto God in verse 21.
Masz odkupienie, przebaczenie grzechów. Zostałeś pojednany z Bogiem, werset 21. I zgodnie z wersetem 27, list do Kolosan 1:27, masz teraz w sobie Chrystusa, nadzieję chwały.
And according to verse 27, Colossians 1:27, that you now have Christ in you, the hope of glory. This isn't something that's going to happen when you go to, after you die in this life and you go to heaven.
To nie jest coś, co się stanie, kiedy umrzesz i pójdziesz do nieba.
It may be completed, body and soul added to your spirit, but your spirit right this moment is already changed and Christ is in you.
To może zostać ukończone, ciało i dusza dodane do twojego ducha, ale twój duch w tej chwili jest już przemieniony i Chrystus jest w tobie.
He's not out there. You don't have to pray Him down.
On nie jest gdzieś tam, nie musisz ściągać go modlitwą na dół.
People will say things like, oh, God, just stretch forth your hand and touch this person.
Ludzie mówią rzeczy w stylu: Boże, wyciągnij swoją rękę i dotknij tej osoby.
Oh, God, come and touch me.
Boże, przyjdź i dotknij mnie.
You're already touched. You can't get any better than having God Almighty, Jesus Christ, living on the inside of you.
Ty już jesteś dotknięty, nie możesz mieć nic lepszego niż Boga Wszechmogącego, Jezusa Chrystusa mieszkającego w twoim wnętrzu.
You've got everything you'll ever need.
Masz wszystko, czego będziesz potrzebować.
What you don't have is the revelation of what you've got.
To, czego nie masz, to objawienie tego, co masz.
And that's what all of Colossians chapter 1 is praying, that you would get the wisdom, that you would understand what you already have.
I o tym jest cały list do Kolosan, rozdział 1. On modli się, abyś otrzymał mądrość, abyś zrozumiał, co już masz.
Again, Ephesians says these same things.
List do Efezjan mówi to samo.
Ephesians chapter 1, verse 3, that you're already blessed with all spiritual blessings.
List do Efezjan 1:3. Już jesteś błogosławiony wszelkim duchowym błogosławieństwem.
Chapter 1, Ephesians 1, 14 through the end of the chapter, prays that your eyes would be open to what you already have, the same power that raised Jesus Christ from the dead.
W liście do Efezjan 1:14 do końca rozdziału modli się, aby twoje oczy zostały otwarte na to, co już masz, tę samą moc, która wzbudziła Jezusa Chrystusa z martwych.
God isn't just out there.
Bóg nie jest tam na zewnątrz.
If you have made Him your Lord, you are saved, and Christ is now in you.
Jeśli uczyniłeś Go swoim Panem, jesteś zbawiony i Chrystus jest teraz w tobie.
You can't get any more of God than what you've got.
Nie możesz otrzymać więcej Boga niż to, co już masz.
People will often refer back to the Old Testament, and Elijah, had a great manifestation of God's power in his life, and Elisha, his servant, came along and asked for a double portion, and he got a double portion of what Elijah had.
Ludzie często odwołują się do Starego Testamentu i Eliasza, który miał wielką manifestację Bożej mocy w swoim życiu. Przyszedł Elizeusz, jego sługa, i poprosił o podwójną porcję i otrzymał podwójną porcję tego, co miał Eliasz.
And often you'll hear people say, this is double portion night.
Często słyszy się, jak ludzie mówią, to jest noc podwójnej porcji.
We're going to pray that God will just give you more, that God will increase.
Będziemy się modlić, żeby Bóg dał wam więcej, żeby Bóg dał przyrost.
No, you can't do that. Elisha could get a double portion of what Elijah had because Elijah only had a measure of God.
Nie, nie możesz tego zrobić. Elizeusz mógł otrzymać podwójną porcję tego, co miał Eliasz, ponieważ Eliasz miał tylko pewną miarę Boga, ale każdy narodzony na nowo wierzący ma teraz Chrystusa, Boga Wszechmogącego, który mieszka w jego wnętrzu, nadzieję chwały.
But every born-again believer now has Christ, God Almighty, living on the inside of them, the hope of glory. And you didn't get just a little Christ. You didn't get just a taste of Christ.
Ty nie dostałeś tylko trochę Chrystusa, nie dostałeś odrobinę Chrystusa, mieszka w tobie cieleśnie cała pełnia bóstwa.
You have the fullness of the Godhead bodily. Man, I'm talking as fast as I can, but I'm not going to get to it today.
Mówię tak szybko, jak tylko potrafię, ale dzisiaj do tego nie dojdę.
On one of the programs this week, I'll get over into chapter 2 where it says that you are complete.
W którymś z odcinków w tym tygodniu przejdę do rozdziału drugiego, który mówi, że jesteś dopełniony.
That means you're perfected in the spirit realm. You've already got everything you could ever need.
To znaczy, że jesteś udoskonalony.
Now, you can get more of Christ living through you.
W sferze duchowej masz już wszystko, czego mógłbyś kiedykolwiek potrzebować.
You can release more of the anointing you have, but you can't get more than what you've got.
Oczywiście możesz mieć więcej Chrystusa żyjącego przez ciebie.
You can get more working, but that's not through asking God to give you more.
Możesz uwolnić więcej namaszczenia niż teraz, ale nie możesz otrzymać więcej niż to, co masz.
It's through renewing your mind to what you already have and start operating in faith and believing what you have instead of begging God for more.
Możesz mieć więcej działania, ale nie przez proszenie Boga, żeby dał ci więcej. Dzieje się to przez odnawianie swojego umysłu w tym, co już masz i funkcjonowanie w wierze.
Man, what I'm <laughs> saying here is profound.
Wierząc w to, co masz, zamiast błagać Boga o więcej.
And there's not one out of 1,000 Christians that understands.
To, co tu mówię, jest głębokie i nie ma jednego na 1000 chrześcijan, który by to rozumiał.
Maybe there's some that have heard this about who we are in Christ and what we have, but very few live it.
Może są tacy, którzy słyszeli o tym, kim jesteśmy w Chrystusie i co mamy, ale bardzo niewielu z nich tym żyje.
Many people might even be able to say some of these things, but on a practical day-to-day basis, we look at what we don't have in our physical realm, either our finances, our healing.
Wielu ludzi może nawet mówić o niektórych z tych rzeczy, ale w praktyce, w życiu codziennym, patrzymy na to, czego nie mamy w naszej fizycznej sferze, czy to w finansach, czy w uzdrowieniu.
We have sickness, and we focus on that.
Mamy choroby i na tym się skupiamy.
We focus on the problems, the relational problems, and most of us live in that And if we have a problem, we say, oh God, would you please do something?
Skupiamy się na problemach w relacjach i większość z nas żyje w tej sferze. Kiedy mamy problem, mówimy: Boże, czy mógłbyś coś zrobić?
Instead of believing that God has already done it when you got born again, He put that power on the inside of you.
Zamiast wierzyć, że Bóg już to zrobił, kiedy narodziłeś się na nowo. On umieścił tę moc w twoim wnętrzu i zamiast używać autorytetu, który Bóg ci dał, przychodzimy do Boga jako żebrak, prosząc Go, żeby coś zrobił, tak jakby On tego nie zrobił.
And instead of using and taking the authority that God has given you, we come to God as a beggar, asking God to do something as if He hadn't done it. The truth is God has already done it.
Prawda jest taka, że Bóg już to zrobił, jesteś kompletny w Nim.
You are complete in Him. I've been referring to that a lot.
Często do tego nawiązuję, jest to list do Kolosan 2:9 i 10.
That's Colossians chapter 2, verses 9 and 10. You're already complete. God's already done it.
Już jesteś kompletny, Bóg już to zrobił.
Christ is in you, the hope of glory. You don't have to pray Him down.
Chrystus jest w tobie, nadzieja chwały.
You got to release Him through the renewing of your mind.
Nie musisz ściągać Go modlitwą na dół, musisz Go uwolnić przez odnowienie swojego umysłu.
Romans chapter 12, verse 2.
List do Rzymian 12:2.
Don't be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove.
A nie dostosowujcie się do tego świata, ale przemieńcie się przez odnowienie waszego umysłu, abyście mogli rozeznać.
The word prove means to make manifest to the physical senses the good, the acceptable, and the perfect will of God.
Słowo rozeznać oznacza zamanifestować fizycznym zmysłom, co jest dobrą, przyjemną i doskonałą wolą Boga.
God's already put everything in you, but you have to renew your mind and make manifest in the physical realm what is already manifest in the spiritual realm.
Bóg już włożył w ciebie wszystko, ale ty musisz odnowić swój umysł i zamanifestować w sferze fizycznej to, co już zamanifestowało się w sferze duchowej.
Welcome to the AWM Minute, a quick look at how the friends and partners of Andrew Wommack Ministries are equipping Charis Bible College students around the world with the truth of the gospel.
Witaj w Minucie z AWM. W krótkim wglądzie w to, jak przyjaciele i partnerzy Andrew Wommack Ministries wyposażają studentów Charis Bible College na całym świecie w prawdę Ewangelii.
Students like Ruth Levi from England.
Studentów tak jak Ruth Levy z Anglii.
Formerly a Sikh Hindu, Ruth began suffering from demonic torment so severe that she was about to commit suicide.
Jako była Sikhijka, Ruth zaczęła cierpieć z powodu tak poważnych demonicznych ataków, że chciała popełnić samobójstwo.
Instead, she called out to Jesus and was instantly set free.
Zamiast tego zawołała do Jezusa i natychmiast została uwolniona.
Eager to learn more about her Savior, Ruth was then introduced to Charis Walsall, not through a friend or advertisement, but through what can only be described as an angel.
Chcąc dowiedzieć się więcej o swoim Zbawicielu, Ruth zapoznała się z Charis Walsall. Nie przez przyjaciela czy reklamę, ale przez kogoś, kogo można jedynie nazwać aniołem.
She said that when you go to Charis Bible College, the whole ministry, everyone involved in the ministry are there by divine appointment.
Powiedział, że kiedy pójdę do Charis Bible College, cała służba, wszyscy, którzy są w niej zaangażowani, są tam, ponieważ przyprowadził ich Bóg, a nauczanie, które otrzymam, zostało zaplanowane przez Boga, aby było głoszone na całym świecie.
And the teaching that I'll receive is what was intended by God to be preached all over the world.
Aby obejrzeć całe spotkanie z łaską, Ruth, odwiedź naszą stronę internetową już dziś.
To check out Ruth's full Grace Encounter, visit awmi.net today.
Nauczanie Andrew, już to masz, jest dostępne w języku polskim jako książka, w formie papierowej lub w formie audiobooka. Możesz ją zakupić, dzwoniąc do nas pod numer telefonu 42 280 78 67 lub wchodząc na naszą stronę internetową awmpolska.com, zakładka sklep.
Before you were even formed in your mother's womb, God already had determined a purpose for your life, a God-given purpose.
Zanim zostałeś ukształtowany w łonie twojej matki, Bóg już określił cel dla twojego życia. Cel od Boga.
God has a purpose to train you in what you're called to do, and I tell you, Charis Bible College is the place for that.
Bóg ma cel, by przygotować cię do twojego powołania. Mówię ci, że Charis Bible College to miejsce do tego.
Man, if you want a life change, come to Charis.
Jeśli chcesz zmiany życia, przyjdź do Charis. Przyjdź do Charis.
Kolejne 2 lub 3 lata mogą być najbardziej potężnym czasem Twojego życia.
The next 2 to 3 years could be the most powerful time of your life.
Jeśli będziesz siedział w Słowie Bożym przez 4 godziny dziennie, przez 5 dni w tygodniu, przez 2 lub 3 lata, to zapewniam Cię, Bóg będzie do Ciebie mówił i zacznie pokazywać Ci Twój cel.
You sit under the Word for 4 hours a day, for 5 days a week, for 2 or 3 years, I guarantee you, you are going to have God speak to you and start revealing purpose to you. Every one of you were created for a purpose.
Każdy z Was został stworzony mając cel.
Do you know what that purpose is?
Czy wiesz, jaki jest ten cel? Znajdź swój cel. Przyjdź do szkoły Charis w Łodzi. Dowiedz się więcej na cbcpolska.com.
Linia modlitewna dla widzów programu Prawda Ewangelii jest czynna od wtorku do czwartku od godziny 12 do 18:30 z wyjątkiem dni urzędowo wolnych od pracy. Jeśli potrzebujesz, by ktoś zgodził się z Tobą w modlitwie, zadzwoń pod numer 42 280 78 67 lub napisz na info@awmpolska.com.
Dziękujemy, że obejrzeliście ten odcinek Prawdy Ewangelii. I z całego serca dziękujemy wszystkim, którzy sieją w służbę Andrew Wommack Ministries. Twoja szczodrość wspiera głoszenie Bożej bezwarunkowej miłości i łaski wszystkim Jego dzieciom na całym świecie. Dzięki Tobie ludzie mają dostęp do darmowych materiałów i ich życie ulega zmianie. Naprawdę czynisz różnicę. Jeśli nie jesteś naszym partnerem, prosimy, módl się o to i zostań nim już dziś.